Burmistrz miasta Sandomierza nie ustosunkował się do naszego wezwania. Dobrze. I jeszcze pisma na tak. Strony powodowej z dnia 6 września 2013 roku. Karta 88. Tutaj w piśmie, nie wiem, dostał pan to pismo, to powinna pani przesłać, tak?
Ja wysłałam.
No, było chyba, powinien pan otrzymać. Strona pozwana powodowa 6 września 2013 roku.
Września.
Pani tutaj podtrzymuje swoje stanowisko, między innymi na okoliczność tej swoich racji przywołuje tutaj orzeczenie Sądu Najwyższego z 19 lutego 2013 roku oraz akt osobowy powoda kreska na okoliczność przyczyn i trybu odwołania powoda z funkcji dyrektora pozwanego muzeum. Dobrze. I punkt będzie drugi. Przesłuchać w dzisiejszym charakterze strony powoda Pawła Różyłło. Dobrze. I teraz będziemy przesłuchamy pana w charakterze strony. Proszę pana, uprzedzam pana, że będzie, na razie niech pan siedzi jeszcze, że będzie pan zeznawał jako strona i obowiązkiem pana jest, a jeszcze popuszczamy z tych dokumentów, prawda? To już nie ujawniam, bo pan ma to to już jest słyszę.
Tak, nie rozumiem, w jakim celu, ale
No pan złożył na okoliczność, że pan był złym dyrektorem, no o to chodzi, prawda, że były zastrzeżenia. Dlatego, no, na tą okoliczność, bo tak pan twierdzi, że składano na tą okoliczność, że pan Różyło był złym dyrektorem.
utracił zaufanie, tylko że z tego nie wynika.
Dobrze, no i utracił zaufanie. Tak. Paweł Różyło, proszę pana, pouczam, że będzie pan słuchany w charakterze strony i pana obowiązkiem jest zeznawanie prawdy. Jasne to jest dla pana? Dobrze. Proszę wstać, proszę pana, i tak. Paweł Różyło, lat ile pan sobie liczy?
46.
Lat 46. Gdzie pan zamieszkuje?
Aktualnie zapisany zamieszkuję w Rzeczycy Suchej.
Miejscowość, proszę pana. Rzeczyca Sucha, proszę pana. Wykształcenie jakie pan ma?
Wyższe.
Wyższe, tak? Słuchany w trybie A 299 KPC w związku z A 304 KPC zeznaje. Proszę pana, pan tu składał zeznania, żeby tego nie powtarzać na poprzedniej rozprawie, proszę pana, czy pan podtrzymuje te wyjaśnienia?
Podtrzymuję.
Dobrze, proszę sobie usiąść, przypomnimy te wyjaśnienia, proszę pana. Jak będzie pan chciał coś dodać, czy tego tak. I pan To tak jak poprzednio, ja sobie nagrałem. W tym miejscu przewodniczący napisz odczytał pod spodem. W tym miejscu przewodniczący odczytał powodowi jego wyjaśnienia złożone na poprzedniej rozprawie. Karta 57/2, kreska 58, dobrze. I proszę posłuchać, proszę pana, gdyby coś inaczej pan zeznawał, to pan sprostuje. Tak, w tak zwanym muzeum zacząłem pracować od 1 lutego 1996 roku. Zostałem zatrudniony na podstawie umowy o pracę w wymiarze połowy etatu na stanowisku starszego asystenta. Później byłem zatrudniony jako adiunkt i kustosz. Po wygraniu konkursu dniem 1 lipca 2009 roku zostałem powołany na stanowisku dyrektora muzeum na czas nieokreślony przez Zarząd Powiatu Sandomierskiego. Jak ja kierowałem muzeum, to funkcjonowały tam takie działy jak dział historyczny, dział sztuki, dział etnograficzny, dział literatury, dział archeologiczny i dział edukacyjno-promocyjny. Przed wręczeniem mi odwołania w muzeum działał Związek Zawodowy NSZZ Solidarność. W dacie wręczenia mi odwołania nie byłem członkiem NSZZ Solidarność. W tym czasie, w tym samym, przepraszam, okresie na terenie muzeum działały <clears throat> stowarzyszenia zawodowe i twórcze. Nie działały stowarzyszenia zawodowe i twórcze. Ja jestem członkiem Stowarzyszenia Muzealników Polskich, Oddział Świętokrzyski w Kielcach. Do innych stowarzyszeń zawodowych i twórczych nie należę. Pismo o odwołaniu mnie ze stanowiska dyrektora otrzymałem w swoim gabinecie od pracowników Urzędu Miejskiego w Sandomierzu. Jednym z nich był, <clears throat> przepraszam, Leszek Komenda, a drugim jakaś kobieta, której nie znam. Rola tych osób sprowadziła się do wręczenia mi odwołania. Było to 18 kwietnia 2013 roku. O ile pamiętam, to pismo nie zawierało przyczyny odwołania mnie z funkcji dyrektora. Od momentu podpisania umowy w listopadzie 2012 roku, na podstawie której miasto Sandomierz stało się organizatorem prowadzącym muzeum, ja nie rozmawiałem z burmistrzem Sandomierza. Tak więc ani przed, ani po odwołaniu burmistrz Sandomierza nie powiedział mi, dlaczego zostałem odwołany z funkcji dyrektora. Również pozostałe strony umowy nie informowały mnie o przyczynach odwołania, natomiast chcę powiedzieć, że były takie komentarze, że aby mógł zostać odwołany, pozostali dwaj sygnatariusze umowy muszą na to się zgodzić. Ja w tej sprawie rozmawiałem zarówno ze starostą Masternakiem, jak i też marszałkiem Jarubasem. Oni twierdzili, że skoro dają pieniądze na utrzymanie muzeum, to też muszą mieć coś do powiedzenia w sprawie odwołania dyrektora. Wracając do mojego powołania w 2009 roku, to chcę powiedzieć, że ja z ówczesnym organizatorem prowadzącym nic nie uzgadniałem W sprawie dotychczasowej umowy o pracę. Zanim zostałem odwołany, ja nie składałem prośby o zwolnienie mnie ze stanowiska dyrektora. Odkąd zostałem dyrektorem muzeum, ani dnia nie byłem na zwolnieniu lekarskim. W związku z zajmowanym stanowiskiem nie naruszyłem przepisów prawa. Ja nie zawierałem z organizatorem umowy określającej warunki organizacyjno-finansowe dotyczące działalności muzeum i określającej program działania muzeum. Proszę bardzo, niech pan stanie, proszę pana. Takie składał pan zeznania swoje. Podtrzymuje pan?
Podtrzymuję.
Coś pan chce do tego dodać? Proszę bardzo, proszę pana.
Chciałbym, jeśli Wysoki Sąd pozwoli, odnieść się do materiałów przedłożonych przez
Dobrze, ponadto w dniu dzisiejszym chciałbym odnieść się do materiałów przedłożonych przez pełnomocnika strony pozwanej.
pana mecenasa.
Proszę bardzo.
W świetle tych materiałów, z którymi zapoznałem się oczywiście dość pobieżnie, ale na tyle, aby sobie wyrobić na ten temat pogląd. Wydaje mi się, że to, co pan pełnomocnik Urzędu Miejskiego powiedział, iż miasto straciło do mnie zaufanie,
To nie miejskiego, tylko muzeum. Pan reprezentuje muzeum.
nie znajduje żadnego odzwierciedlenia w tych dokumentach, ponieważ jest to kserokopie korespondencji pomiędzy Urzędem Miejskim a dyrektorem Muzeum Okręgowego w Sandomierzu, kiedy to stanowisko pełniłem.
Po pobieżnym zapoznaniu się z dokumentami złożonymi przez stronę pozwaną, uważam, że nie wynika z nich to, co wskazał pełnomocnik pozwanego, iż miasto miało utracić do mnie zaufanie, tak?
Jeśli chciałbym jeszcze dodać, że w okresie od 1 stycznia 2013 roku do 18 kwietnia 2013 roku, czyli w okresie, kiedy organem prowadzącym muzeum był Urząd Miejski w Sandomierzu, rozmawiałem wielokrotnie, nigdy nie rozmawiałem z panem burmistrzem Borowskim, ponieważ natomiast wielokrotnie rozmawiałem z panią zastępcą burmistrza, która miała sprawy kultury pod swoją pieczą, panią doktor Ewę Kondek.
Proszę bardzo. No to już pan mówił, że nie rozmawia.
Nigdy żadnych zarzutów z jej strony nie usłyszałem. Nie ma...
Ponadto w okresie od 1 stycznia 2013 roku do 18 kwietnia 2013 roku nie rozmawiałem wprawdzie z burmistrzem Borowskim, ale rozmawiałem z jego zastępcą, panią Kondę.
Kondek. No i co w tej rozmowie, proszę bardzo?
Rozmawialiśmy o rozmaitych kwestiach, natomiast nigdy nie pojawił się pod moim adresem żaden zarzut, nie ma to też żadnego odzwierciedlenia w jakiejś korespondencji pomiędzy Urzędem Miejskim a dyrektorem muzeum, jakobym cokolwiek zrobił niezgodnie z prawem.
Dobrze. W tych rozmowach poruszaliśmy różne kwestie, ale nigdy z ust pani Kondek pod moim adresem nie padły zastrzeżenia co do mojej pracy. Proszę bardzo.
Na wszelkie pisma odpowiadałem zawsze w terminie i solennie, tak jak tutaj o tym świadczy ta korespondencja.
Proszę bardzo. Na wszelkie pisma odpowiadałem w terminie i solennie. Tak, proszę bardzo.
Zawsze starałem się dbać o jak najlepsze relacje ze swoimi przełożonymi. Artykułowałem to na wernisażach wystaw, kiedy dawałem świadectwo jakiegoś wsparcia finansowego, tudzież zawsze, że tak powiem, dopełniałem wszystkich czynności, które miały, że tak powiem, podkreślać, kto jest organizatorem, jakie są jego...
Dopełniałem wszystkich czynności, które na mnie ciążyły jako na dyrektorze, przepraszam, muzeum, tak?
I tak. Chciałem jeszcze wyjaśnić, że nigdy nie udałem się do pana burmistrza Borowskiego, ponieważ usłyszałem to z ust zarówno pani doktor Kondek, jak i pana starosty Masternaka, że pan burmistrz Borowski nie chce ze mną rozmawiać.
Ja nie chodziłem do pana Borowskiego, albowiem z ust pani Kondek i ust starosty Masternaka słyszałem, że burmistrz nie chce ze mną rozmawiać.
Tak. W związku z tym uszanowałem stanowisko pana burmistrza, niemniej jednak zawsze na wszystko odpowiadałem, zawsze byłem gotowy na wszelkie współpracę i nie wiem oczywiście, jaki będzie wyrok Wysokiego Sądu, natomiast jeżeli zostałbym przywrócony na to stanowisko, deklaruję najdalej idącą współpracę i, że tak powiem, wszystko puszczam w niepamięć, jeśli chodzi o te kwestie, bo dla mnie najważniejszą sprawą jest, że tak powiem, dobro muzeum.
Proszę bardzo. Nie wiem, jaki będzie wyrok sądu, ale jeżeli zostanę przywrócony do pracy, to deklaruję, że wszystko wpuszczę w niepamięć
I skupię się na pracy muzeum, na to, żeby, że tak powiem, najlepiej jak potrafię zawiadywać tą instytucją.
i skupię się na pracy dla muzeum. Proszę bardzo, coś pan chce dodać jeszcze? Pani mecenas ma jakieś pytania do swojego klienta? Pan mecenas ma?
Może jedno, dwa.
Dobrze, na pytanie, niech pan wstanie, to są jakieś pytania. Na pytanie.